Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka. Już dzisiaj 21 października. Minęła 12. Pszczółeczki wychodzą. Wiatry są wielkie i zimno. Do tej pory było 7 stopni na plusie. Ale tu gdzie jest bardziej do słoneczka. O, jak ładnie wychodzą. Zaraz pójdę zobaczyć na gorczycę. Oczywiście gorczyca stoi elegancko i pszczółki już po niej chodziły. I nagrywałem wczoraj, ale się nie nagrało, dlatego dzisiaj teraz pójdę zobaczyć. Wiatry tam są wielkie. No jest wiatr. Podchodzę już do pierwszej rośliny i pszczółka schowała mi się albo uciekła, uciekła, bo skupiłem się na telefonie. Tutaj jest takie pole, jak to się mówi u nas, i to tacy starsi ludzie tak mówili, pole na dziole. <laughs> Może u was też są takie różne nazwy. A zobaczmy tutaj. O, chodzą pszczółki. Widzicie? I bardziej wchodzę, to więcej pszczółek. Oblatują ładnie. Chodzą i słychać. Korzystają jeszcze. Gorczyca, widzę, jest bardzo odporna na mróz. Pewnie jakby było długie dni, dzień i noc, to by pewnie... O, jaka tu pszczoła dziwna. No nie dziwna, tylko jaka większa jakby. Dobrze. Słyszycie? Zaczyna się dopiero może z 15 minut, jak słoneczko wyszło i od razu w pole. To jest piękne coś. A ostatnio pokazywałem tą facelię, była bardzo taka zamarznięta tutaj.